I dzień doberek, dzień doberek, czekajcie, bo mnie się okien zapomniałam sobie umyć. <laughs> Dzień doberek, dzień doberek. Witam się z Wami bardzo gorąco i serdecznie w dzień tygodnia. Um, w dzień tygodnia, poniedziałek, czyli to jest mój dzień wolny od pracy. Pierwszy mój dzień wolny, słuchajcie. A takie dni będę miała, czekajcie, coś mi się, gdzieś mi się coś obraz zamazuje. I takie dni będę miała trzy. Dlatego, że zamieniłam się, słuchajcie, teraz na środę. Także w środę miałam być w pracy, a nie będę. Więc poniedziałek, wtorek, środa mam wolne. Ja teraz popitalam, słuchajcie, idę właśnie na pocztę, muszę iść do banku. Na pocztę idę wysłać przesyłki, żeby już nie zalegać. Do banku załatwić sprawę i pomyślałam, że dzisiaj zacznę nagrywanko, dlatego że skorzystam przede wszystkim z tego, że te trzy dni mam wolne. Zajdę też do Home Bargainsa, dlatego że muszę iść kupić mydła w płynie. I co? No i miałam jechać z wami do Edynburga, ale zaniemogłam. Zaniemogłam, bo jednak nie czuję się, słuchajcie, na siłach, żeby jechać i biegać po sklepach. Także zmęczenie daje mi w kość, ale mam nadzieję, że dzisiaj będzie tylko taki przejściowy dzień, że jutro powinno być już nieco lepiej. Także co? Kamerka się włączyła. <laughs> Znaczy alarm, nie kamerka. No, także co, ja idę, może się jeszcze uda mi spotkać właśnie z Karolcią na kawę, bo wiem, że jest w mieście, bo dzwoniła. No, moja stylówka jest bardzo na sportowo, jak widzicie, bez, bez szału. E, mam bluzkę tą influencer, nie pamiętam skąd. Leggings i nowe cichobiegi. Mega wygodne, w ogóle nie czuję nic, że mam na stopach, są strasznie wygodne. Mam nadzieję, że mi się nie zetrą tak szybko. No, także idę na kawę, idę pozałatwiać wszystko, co muszę. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku. Mam nadzieję też, że ponadganiam teraz w te trzy dni vlogów troszeczkę. Będę chciała Wam właśnie troszeczkę nagrać moją toaletkę. I myślę, że zrobimy sobie takie zbiorowe podsumowanie szarlotki w końcu. Powiem Wam, co według mnie warto kupić, co według mnie nie warto kupić, co jest godne uwagi lub warte ceny, a co też nie. Także co? Życzę Wam przyjemnego dzionka i odzywam się do Was niebawem. No i hejo, hejo robaczki, czekajcie, muszę się tutaj ustawić dobrze. Ja już wróciłam. Miałam iść na solkę, ale było mi trochę nie po drodze, dlatego że już się trochę obkupiłam i nie miałam jak z tym chodzić. Włosy mam po prostu piękne. Zaraz się poogarniam. Tak jak mówię, dopiero weszłam. Wow, nie no dobra, trzeba coś tu ogarnąć z tą fryzurą. E, I co, zaraz Wam pokażę szybciutki haul.
Dobra, jeszcze chwilę pogadam. No dobra, czekajcie, ogarnę się jakoś tak troszeczkę chociaż. Nie, no w ogóle nie ułożone, powinnam wyprostować te włosy, ale mi się nie chce. Jeszcze do Krzysia chyba się przejdę i pójdę jeszcze może na solkę właśnie przed, zobaczymy. Także co, pokażę Wam szybciutki haulik z siaty. Te maseczki, słuchajcie, to mnie wyprowadzają z równowagi normalnie. Wiecznie wchodzę do sklepu i zapominam, że trzeba mieć maseczkę na fejsie. No, pierwsza rzecz, wieszak. Wieszak, jaki zakupiłam do łazienki. Generalnie to nie wiem, czy nie kupię w ogóle wszystkim nam do pokoju, żeby tak sobie coś móc powiesić. Po prostu jakieś kurtkę czy coś. Czasami dzieciaki gdzieś coś założą, rzucą, właśnie tak jak ja teraz tu na przykład. Także taki wieszak z takimi fajnymi diamencikami. Mam nadzieję, że będzie pasował tylko na drzwi do łazienki. Zaraz sprawdzę, to Wam pokażę. Więc to jest pierwszy zakup. Drugi zakup. Co tu dużo mówić, świeczka. Z dwoma knotami, przepiękny zapach, jaśmin i miód. I pachnie bardzo miodem i kwiatem. Tak jak, tak jak czytacie, tak, e, tak, tak jest. Także świeczka. Ją wzięłam z zamiarem tutaj do, do kuchni. Dalej, to co ostatnio zapomniałam. Jak ty się nazywasz? Runner, czyli bieżnik. Bieżnik taki różowy, żeby był lepszy kontrast, bo tutaj mam wszystko w końcu w srebrze, więc myślę, że jak dodam takiego pudrowego różu, to powinno być ok. I wzięłam go z zamysłem tu na stół, więc zaraz też położymy i zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Pokażę Wam przed i po. Także taki bieżnik. Dalej piasek dla kociaczków, bo mnie się już skończył. Wzięłam takie większe opakowanie. Myślę tylko, czy tu się... A, zmieściłam się, spoko. Czekajcie, paragony mi poleciały. Dalej, e, maszynki. Maszynki do golenia zakupiłam sobie zapas. E, Glade, Glade, bo mi się pokończyły w tych dużych. A, tu jest jeden. No, więc zaraz będę zmieniać wkłady. E, wzięłam zapach tym razem Pure Clean Linen. Dalej kostki takie do toalety. E, kukurydza, bo będę robić znowu sałatkę z kurczakiem. Wzięłam takie dwa, dwa kurczaki. Jeden ma być chicken tikka, chicken tikka, drugi jest normalny. Także zmiksujemy i to jest pierwsza siateczka. W ogóle mega opcja tej siatki, słuchajcie, tą co dodali do tej e, Roko Baroko torby. Naprawdę po prostu super. Bardzo mi się e, przysługuje na shopping właśnie do tej mojej torby. Dobra, teraz druga siatka. E, a w drugiej siatce mamy co? E, zakupiłam sobie kwiatki z wazonikiem, to znaczy dobrałam jedno i drugie. Takie kwiatki, taki wazonik.
Idealnie będzie wyglądało i z tego właśnie tutaj na stół, bo nie wiem, gdzie ja mam te moje, te białe róże, które właśnie kupiłam za długie i nie pasowały mi do żadnego wazonu, także to będzie stało sobie właśnie tutaj na, na stole, więc też za chwilę przyodzieję, założę, pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. Chciałam tu kupić jeszcze te takie, e, takie diamenciki, jakby wiecie, w, w formie tego piasku, czyli wysypać diamencikami, ale nie opłaca się tu. Zdecydowanie lepsza cena była ich w B and M-ie, dlatego że dużo więcej ich było i chyba były za dwa funty, a tu za dwa funty jest taka malutka paczuszka, że jedna paczka nie pokryłaby mi nawet dna chyba, albo ledwo co dno. Także musiałabym tu chyba zainwestować w trzy cztery paczki, więc nie opłaca mi się. Więc taki e, bukiecik. Dalej, tutaj coś dla kociaków, nie wiem, jakaś nowość w ogóle e, z Sheba Perfect Portions Luxury Plate with Chicken. Zaraz im dam, zobaczymy czy... O, może taką pokażę, taka. Zobaczymy, czy będą lubić. Dalej wzięłam synkowi Chupa Chups, jakieś gumy, sugar free, w ogóle nie wiem, o co chodzi. Jakieś gumy, też jakaś nowość, pierwszy raz je w ogóle widzę. Czekajcie. Pewnie ładnie pachną, bo jak, jak te lizaki, kurczę. No, takie duże, owocowe, zaraz mu dam. Także gumy dla synka. E, dalej, e, papryka. Papryka, bardzo lubię ten miks papryk e, do sałatki, rzecz jasna. E, mydła, w ogóle ubogo było w Home Bargainsie w mydła, więc wzięłam Imperial Lather. Pokaż, pokażcie mi, jak pachniecie. No, bo ja to muszę, musi mi pachnieć. Nie wiem, czy sobie właśnie z Avonu jakiś nie wezmę. No chodźżeż. Dobra, spoko, może być, bardzo delikatnie pachnie. Cotton Clouds, Cotton Clouds yy, i White Cashmere. Bardzo delikatny zapach. Także bardzo fajnie. E, więc mydełko, e, zapasik i do łazienki, czyli dwa. Dalej sól, tym razem wzięłam mniejsze opakowanie od tego mojego e, gigantycznego. Dalej e, After Eighty o smaku mięty i truskawki, przepyszne. Dalej, no właśnie, e, te ulubione, ulubione witaminki moich kociaków, na które, na których dźwięk bardzo reagują, także zaraz im dam. Czerwone pesto, bo nie byłam pewna, czy jeszcze mam, do sałatki oczywiście. Dalej, taśma do zawinięcia, bo jeszcze przede mną wysłanie jeszcze jednej przesyłki, ale to chyba się już troszeczkę wstrzymam, bo teraz te mnie trochę wyniosły, więc się wstrzymam z tą ostatnią. Feta, e, ser feta do sałatki, chicken sandwich, taka, taki e, Chicken burger e, dla synka. E, dwa woski, były akurat z Yankee Candle Soft Blanket, to jest zapach, to jest klasyk, od którego chyba wszyscy zaczynają przygodę z Yankee Candle, czyli Soft Blanket albo Clean Cotton, są takie dwa podstawowe. I tutaj kupiłam jakieś jogurty, również nowość z Millera e, Creations Caramel Flavor Yogurt z albo preclami, albo e, mleczna czekolada, jakieś precelki w mlecznej czekoladzie, albo ciemna czekolada e, Biscuit Balls. Cokolwiek to znaczy, jakaś nowość takie. Także e, trzymamy, bo my lubimy. No i kupiłam jeszcze sobie maseczkę, jeszcze jedną, bo czasami szukam się w torebce. E, dalej zapas kopert, jak będę potrzebowała do wysyłek. Także kupiłam te duże, dlatego że dzisiaj akurat takiej dużej potrzebowałam, a miałam w domu tylko te średnie takie. Gdzieś tu miałam papierek, o jest, dobra. Dalej jamiamsy, ponieważ byłam z Karolcią na kawci w Gregsie. Także jamiamsy. Co tu jeszcze? To do wyrzucenia. Zapas tych takich kopert jeszcze też kupiłam. Właśnie w nich dzisiaj wysłałam. Karolcia mi je poleciła. Też gdzieś mam tą paczkę takich chyba mniejszych. Nie wiem gdzie. I paragony. I to wsio. I tak wyglądają moje e, szybkie zakupy. Tak naprawdę nic nie kupiłam takiego konkretnego, a jak zwykle w portfelu odczuwalne. Standard, słuchajcie, już naprawdę idzie się do tego chyba przyzwyczaić, chociaż wciąż mnie to szokuje. Także co, teraz Wam pokażę, jak wygląda przed. W ogóle Wam też pokażę chyba całą tą kuchnię, nie? Tak w całości, bo chyba nie było. Do poprawienia jest ten róg. No to to już mówiłam i tu się nic nie zmieniło w tym temacie. A kuchnia wygląda następująco. Pokażę Wam na swoim tle. O, za mną. No bo po co ja Wam, czekajcie. Tak wygląda. Zaczynamy od tego kącika i tu właśnie zmienię z tego srebrnego na różowe i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo jest tak troszeczkę za, chyba jednak za srebrno. Tutaj właśnie jest ta ozdoba teraz. No widzicie, na, na tym pałąku, który właśnie na początku myślałam, że będzie niepomalowany. Tak wyglądają te lusterka. Tu jest inny też żyrandol, bo chyba tu zmieniałam. Tam jest przesyłka do wysłania. Śmietniczek pójdzie bardziej w kąt, jak pójdzie stąd te pudło. No i tutaj idziemy. Tak to wygląda. Tak, tutaj doszedł ten pasek. Tutaj muszą się zmienić tylko doniczki, czyli ta żółta praktycznie. Aloes i moja paprotka niestety chyba <laughs> nie dają rady, słuchajcie, nie wiem, ja, ja nie mam albo ręki, albo po prostu temperatura u mnie jest nieodpowiednia do chyba kwiatów. Mi się wydaje osobiście, że może być za ciepło, ale nie znam się, no ale tak mi się wydaje, bo jest naprawdę w tym domu ciepło. E, dalej, szafki, a rączki, ja wam rączek nie pokazywałam. Zmieniłam rączki na takie. Rączki są takie i one są właśnie tak troszeczkę, e, nie wiem, czy to będzie tu może o, widać, one są takie srebrno-czarne.
No, także tak by to wyglądało i te rączki zmieniłam generalnie wszędzie. Czyli nie założyłam tych, co były, tylko zakupiłam właśnie takie srebrno-czarne i, i pozmieniałam wszędzie. No, także tak by to wyglądało. No jest czarno, srebrno, biało. No nie mogę na razie póki co niczego tu zmienić, jeżeli chodzi o ekspres, o, mm, o czajnik, Thermomix jest w takim kolorze, więc jakby tutaj nie mogę nic takich rzeczy zmienić. Um, wszystko mam jakby w marmurek, więc niestety, ale to musi po prostu zostać. Ale naprawdę to wygląda dość ładnie, bo naokoło jeszcze są różne pierdoły, także nieźle. Więc jakby tak to wygląda, a z tej strony właśnie tutaj jest ten kącik. Tu jeszcze może jakiś kwiatek by mi zawisnął. Coś tutaj jeszcze jakąś półeczkę taką kornerową bym sobie chyba em, zakupiła i tam jeszcze coś bym sobie popowieszała, bo tak jakoś mi tutaj troszkę właśnie brakuje czegoś na tej ścianie. Także tam jeszcze w ten corner coś może pyknę, jak gdzieś ładnego znajdę. No i tak by to wyglądało. Jeżeli chodzi o salę, sorry, ale jestem śpiąca. Tu postawiłam im dwie drapaczki i powinnam tak na dobrą sprawę tą wyrzucić, tylko mi szkoda, ponieważ fajnie sobie drapią w te rury. Więc dlatego tylko to stoi, ale za to nie korzystają w ogóle z tego wejścia tutaj. No i czasami się położy tutaj lala, ale tak naprawdę to jest za dużo na to. Także tylko korzystają z tego srebrnego. To nawet nie pasuje tu kolorystycznie, ale tak jak mówię, na razie zostawiam ze względu na drapaczki, bo po prostu sobie to drapią. Tu się nic nie... A, tutaj jest ten kwiat. A widzicie, ja go w to wsadziłam. Także on nie będzie w tej doniczce. On będzie w wazoniku. Wazonik w ogóle miałam w rękach, ale go odłożyłam, bo nie byłam pewna, czy on będzie dobry. Teraz widzę, że będzie chyba dobry. No i tutaj jest ten kącik, który właśnie zmieniłam. Jest białe te krzesło tutaj. Od, no, odkręciłam tutaj, jak widzicie, to takie metalowe, co było takie samo jak tam, po to, żeby te krzesło mi tutaj, zobaczcie, wchodziło całkiem. O, bo ono wcześniej w ogóle mi nie mogło wejść. Teraz jest idealnie wielkościowo tutaj pasowane. To przyniosłam z łazienki, dlatego że jest większe, fajniej tu pasuje. Tutaj są dwa kwiatki, ale i tak okno jest zasłonięte. Koty się czają. Tutaj e, też poleci jakiś jeszcze kwiatek czy coś, nie wiem jeszcze co, ale jest sobie tutaj na razie ten stolik i jest lampa, tak jak było. E, sofa, nic się nie zmieniło, coffee table, nic się nie zmieniło. Obrazki zawisły te nowe, tu poprzemieniałam. Tutaj zawisła półeczka, jak widzicie pranie się suszy, już jest nawet chyba do zdjęcia. Tutaj jest nowa półeczka i na półeczce sobie postawiłam jakieś pierdu pierdu. Tutaj są te obrazki, taśmy jeszcze nie zdjęłam. Spoko, mam czas, to się jeszcze tu pomaluję. No i tutaj też ten kwiatek mały i tu w rogu jest cały czas ten kwiat. Także jak ściągnę pranie, to będzie to fajnie widoczne. Zaraz Wam zresztą pokażę. O, i taki jest ten kącik, taki bardziej trochę zielony. Jest, coś tu się dzieje. Teraz Wam pokażę. Przejdziemy się, słuchajcie, do Gdzie? Tu, do mojej sypialni, ponieważ... Aha, tutaj te kwiatki to już chyba Wam pokazywałam, to już widziałyście, lustro również. Tutaj natomiast, nie wiem czy pokazywałam, tylko na storce właśnie zawiesiłam tą ozdobę. Także tutaj po prostu jest ozdoba. Tu jeszcze mają zawisnąć zdjęcia, ale jak widzicie, no tak się zabieram jak sójka za morze. No i tu jeszcze muszę domalować oczywiście futrynę, ale też mi się jeszcze na razie nie chce. Na razie pomalowane są drzwi. Jedna warstwa. One miały sobie wyschnąć, będzie jeszcze pomalowana jeszcze jedna warstwa biała i ta góra też będzie biała. No, to na tyle. I jest tyle z takich nowości. Tutaj to już wszystko widziałyście. Tam mi spadło lusterko, ono było przyklejone, to je trzeba dokleić. Tam jest lustereczko, póki co leży właśnie tu w kącie. O, i tutaj moje królestwo. No i kolejny kącik. I tutaj już też nic nie zmieniam, jest naprawdę teraz idealnie. Tutaj są rzeczy, które stąd znikną, więc jakby tutaj ich nie będzie. Szczerze mówiąc, mogłaby mi tutaj wejść jeszcze jakaś jedna, albo taka jakaś komódka, albo, albo to takie, tylko na przykład być może pudrowo-różowe, które jest w biemie i tam mogłabym sobie ewentualnie chować na przykład właśnie te rzeczy, tak jak tutaj leżą. I to wsio! I to na tyle, jeżeli chodzi o zmiany. No ale zobaczcie, jak fajnie wyglądają te buciki, kurde, z T K Maxa. Do takiej stylizacji, no po prostu są tak miękkie, tak lekkie, cudowne. No i nawet tak na sportowo jest idealnie. No i czwóreczki za piętnaście funtów, także super. No i tutaj jest lampa i ten kącik z torbą, którą dostałam, ale ładnie ona wygląda, więc sobie tu stoi. No i tu jeszcze powiesiłam lustro, to chyba tego też nie widziałyście. Tutaj wisi lustro zamiast obrazka. Tu wisiał obrazek. A, jeszcze wiem, czego Wam nie pokazywałam. Pokaż się, synek, spoko. Nie pokazywałam Wam, synek sobie tu już gra, ale chcę Wam pokazać. Tutaj jest biurko, którego nie było, więc jest biurko. Tu jest ta półeczka. Tu jest półeczka u Oliwci. Tak sobie zawisła. Na razie ustawiałam to, co miała tam przy komodzie, ale ona sobie coś postawia sama. No i kupiłam jej takie biurko, na którym sobie tylko jeszcze poświeci, poświeci. Powiesi jakieś światełka, postawi swoje rzeczy i będzie miała ładnie. No i tutaj jest pufa. Ona powinna być tylko zamknięta. Czekajcie, bo jest otwarta. O, tak powinno być. No, no i mi się sobie gra. Także to są póki co zmiany. Tu pranie, bo synek wrócił. Także tutaj jest wszystko, zobaczcie. Otwierał tableta. No i tak wygląda właśnie pokój mojego synka, czyli po prostu bałaganiarz. Straszny. Straszny bałaganiarz. Ja to mu pościelę, on przyjdzie tu po prostu, nagra sobie jakiegoś TikToka, poskacze po łóżku i będzie z powrotem to samo. I jest jego laptop i dostał kalendarz od dziadka.
Także kalendarz z Polski przyleciał, przyjechał. No i to na tyle. I tu jest lusterko, którego też nie było. Teraz jest lusterko, więc śmiało też mogę tutaj o sobie do Was coś tam pogadowywać. Tak, Lalo? Lalo? A Lalo, kto tak nabrudził? Tu wszędzie jesteś, zobacz, jesteś wszędzie na podłodze. Tak, jesteś wszędzie. No i co? No i kto to posprząta? Tak, na pewno ja. No. Ty posprzątasz? Posprzątasz swoją sierść? Hmm? Nie? <laughs> Włosa masz, pokaż. Pokaż. Pokaż, mama włosa! O, już idzie zazdrośnik. Zazdrośnik. Jak tylko coś do Lali mówię, to zazdrośnik jest w sekundę. W sekund pięć. No, także tak by to wszystko wyglądało. Taki update'cik. No, a teraz już jestem ja. Muszę się tu poukładać. Poukładać się. Nie bardzo wiem, jak mam rozdysponować dzisiaj sobie czas. Naprawdę nie wiem. To, co miałam zrobić, zrobiłam. Zedytowałam film, zaraz siądę i zobaczę właśnie, czy się przesłał. No, ale powinnam właśnie pójść do Krzysia. Nie chcę iść wieczorem. Wieczorem też em, może pojadę do Karolci. Tak o, po prostu na, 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 na pogaduchy posiedzieć, e, piwko wypić, no i się tak od, odreagować. Ale to też zobaczymy, jak się wyrobię. Na razie postaram się to wszystko tu schować. E, postaram się zrobić sałatkę. Postaram się dodać Wam filmik. I może, może wybiorę się do Krzysia na jakąś herbatkę, na pogaduszki. Um, no, chyba tak. Chyba taki wolny dzień sobie zrobię od wszystkiego. No i oczywiście zrobię sałatkę, żeby coś zjeść. I pokażę Wam jeszcze zmiany te, które będą po tym, jak postawię ten, te kwiatki i ten bieżnik. Także za chwilę się odzywam.